Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w trzeciej części czytanka Jaki będzie Sylwester, co mnie spotka? Grudzień, styczeń. Te dni około sylwestrowe, czyli sobota, niedziela i poniedziałek. Moi drodzy, to jest trzecia część i w tej części pozostała Waga, Skorpion i Strzelec. Wcześniejsze znaki są już na kanale w dwóch częściach, dwa nagrania. A my zaczynamy teraz od wagi. Co spotka wagę, jaki będzie Sylwester 2023 dla Wagusi? Co spotka wagę? Wypadło umiarkowanie, karta równowagi, cierpliwości, wytrwałości. Umiarkowanie. Co spotka wagę? Wagusia. Karta głupca. Sąd ostateczny. I diabeł. Trzy duże arkana. Ale taki przekrój, moi drodzy. W tle 6 pentakli, as mieczy, świat. Ta równowaga wychodzi tutaj. Wzajemne obdarowywanie, wzajemna troska, wzajemne wsparcie. To wsparcie, ta równowaga, partnerstwo. Wyjaśnienie, dyskusje, polemiki, rozmowy wyjaśniające, argumenty rzeczowe, sukces gwarantowany w tym asie mieczy może być początek znajomości, początek związku tutaj, raczej początek związku, nie znajomości, tylko taki może być emocjonalny, wybuchowy początek związku i zakończenie jakiegoś cyklu z sukcesem, ze spełnieniem. Być może uda się zacząć związek ponownie, a jakąś relację albo nowy związek po wyjaśnieniu wszystkich rzeczy, które były tam, wiecie, jakieś tam dręczące, niejasne, wymagały dyskusji, były dylematy, to zostaje wszystko wyjaśnione i zakończone zostanie to z sukcesem, zgoda, sukces, spełnienie. Najszczęśliwsza karta, jeżeli chodzi o zakończenie i jakiegoś etapu i spełnienie w życiu. No taki spełniający okres, tak jakby waga miała jakiś spełniający czas w swoim życiu, w którym spełnia się wszystko, co było najważniejsze, czyli to, czego jeszcze brakowało. To ostatnie największe szczęście, jakby uzupełnienie tego całkowitego spełnienia. I co tutaj jest? No wy jesteście w energii nowego początku, nowej drogi. Jest to albo początek nowy, rozpoczynacie jeszcze raz na nowo jakąś drogę, jakąś ścieżkę, jakiś związek, jakąś relację, albo podejmujecie się nowego wyzwania, nowego flirtu, nowej relacji, <clears throat> nowego romansu, nowej przygody i innego nowego wyzwania. Jesteście w energii nowego.
Czy też nowego początku. No piękna energia, ewentualnie tam ktoś może być w energii ciąży też, ale to chyba rzadziej. Moi drodzy, romans, flirt to może być u kogoś bez przywiązania do osoby. Tu jeszcze nie ma przywiązania. Tu jeszcze nie ma więzi jakichś takich, wiecie, tutaj są początki. To jest jako przygoda, wyzwanie, duża ciekawość wszystkiego w najbliższym czasie. Co się wydarzy? Sąd ostateczny, pogodzenie, zgoda, powrót partnera, powrót partnerki. No to jest jakby czytanie do tego, że powracamy do jakiejś sprawy, do jakiejś sytuacji, powracają osoby z przeszłości. No i tutaj może być ten Sylwester albo Sylwester trochę albo rodzinnie, albo właśnie powrót partnera, partnerki. No nie wskazuje tutaj na żadne wielkie imprezy, słuchajcie, jakieś bale i tak dalej. No ktoś może mieć oczywiście, ale raczej nie pokazuje się to tutaj w kartach. Pokazuje się to jako spędzanie, jako taki nowy początek, ewentualnie wyruszenie w jakąś przygodę, przeżycie jakiejś przygody w ten czas sylwestrowy końca roku. No, możliwy też jakiś może być wyjazd. Natomiast w tym sądzie ostatecznym będziecie raczej chcieli, skupieni będziecie na stabilizacji, na ustatkowaniu się, na planowaniu przyszłości, planowaniu, nie wiem, wspólnego zamieszkania, ponownie planowaniu wspólnego związku, planowaniu małżeństwa, planowaniu macierzyństwa też niektórzy, zgoda. Tu jest pojednanie, pogodzenie się, tu jest odrodzenie uczucia. Tutaj odradzają się jakieś nowe uczucia, znaczy odradzają się jakieś uczucia na nowo. I moi kochani, no może tak być, że wy gdzieś, no albo ta końcówka roku, te życzenia też składane na nowy rok mogą kogoś jakby sprowadzić do takiej sytuacji, w której odrodzą się te uczucia, tak? Gdzieś tam będzie jakaś rozmowa, może nawet jakieś spotkanie, albo rozmowa i odrodzenie tych uczuć. Karta diabła, moi drodzy, to jest karta wskazówki, rady. O, trochę może trzeba tutaj więcej erotyzmu, więcej, znaczy tutaj no nie ma tu kielichów, tu za bardzo o uczucia nie chodzi. Tu może chodzić, że może was ktoś kusić, albo będziecie mieć inną pokusę w Sylwestra. Może pokusa co do kogoś też faktycznie, tak, może być. Możecie być kuszeni, możecie trochę mieć taką energię, no miejmy nadzieję, że to nie jest energia jakiejś toksycznej relacji, to nie jest powrót do jakiegoś toksycznego partnera, toksycznej partnerki. Mogłoby być, ale nie musi. No bo w tym diable to tak bardzo jakaś taka energia spętania, wiążąca dwie osoby. Ktoś tutaj czuje się mocno przywiązany, no może wy fizycznie finalnie czujecie się mocno związani, przywiązani w tej karcie diabła. A słuchajcie, może tutaj być finalnie też czyjaś manipulacja. No, może tutaj ktoś manipulować jakimś nowym początkiem, początkiem związku, ten nowy początek może być trochę zmanipulowany. Może też pokazywać osobę, która jest fałszywa. Może pokazywać zdradę. Ale co rzadziej tutaj w tych pozostałych kartach, powiem raczej, moi kochani. I rada jest, abyście starali się zrozumieć prawdziwą naturę tego, co pozorne. No więc jeżeli na pozór Wam się wydaje, że wszystko jest super idealnie, takie piękne, kolorowe, no to szukajcie drugiego dna. To znaczy odnajdźcie to, co tylko stwarza pozory. I sprawdźcie, dlaczego to stwarza tylko pozory, jakie jest naprawdę. Jaka jest etiologia, jaka jest przyczyna i podłoże jakichś wydarzeń, czy też konkretnej osoby, która na pozór nam się wydaje, może ktoś na pozór wraca, ale karta sądu ostatecznego jest kartą ostatecznego powrotu, więc albo ktoś wraca po to, żeby odciąć i zamknąć przeszłość i nigdy więcej do niej nie wracać, albo ktoś wraca na stałe. No więc ten diabeł bardzo może też mówić, słuchajcie, o silnych uczuciach, o często skomplikowanym związku. Może finalnie okazać się, że relacja jest, że uczucia są silne, ale relacja też jest mocno skomplikowana. Może dlatego, że ktoś ma tu wobec kogoś słabość, ktoś ma wobec kogoś uzależnienie, ma dużą namiętność, zaborczość, erotyzm. No to raczej decyduje, to jest raczej decydujące o tym powrocie, o tym, że chcecie, żeby ktoś powrócił, żeby było jak dawniej, żeby został na stałe, czy została na stałe. Jest to skomplikowane, ale są silne uczucia, jest słabość do tej osoby, jest uzależnienie od tej osoby, przywiązanie. No jest tutaj namiętność, jest wszystko, tak? Ale jest też zaborczość jednej ze stron, no jest. Dziękuję Wagusi i zapraszam Skorpiony. Co moim drogim Skorpionom? Wypadł król mieczy, wypadł jakiś wodnik albo inny znak powietrzny. Tutaj bliźnięta, rycerz mieczy i paź kielichów. O, jakieś wzruszające wydarzenie, zaproszenie na randkę, na spotkanie albo oświadczyny, zaręczyny czyjeś. Proszę, znowu wypadł paź mieczy. Znowu energia mieczy, energia bliźniaka, drugi raz. Raz był wodnik, dwa razy bliźniak. Powiedzenie jakiejś prawdy, chlapnięcie jakiejś prawdy. Ktoś tu jakąś prawdę powie, słuchajcie.
Przypadkiem odwróciło się też 9 kielichów i dwójka kielichów, partnerstwo, pojednanie, pogodzenie, przebaczenie, porozumienie, wyciągnięcie ręki na zgodę, kompromis, miłość obopólna. Dobra, a teraz rozkład, bo tam już praktycznie odczytałam jeden rozkład z wypadających kart na jakieś takie energie, które faktycznie tu się mocno Skorpionowi pokazują, wypadają. Rycerz Pentakli, 9 pentakli, a widzicie, a tu monety. Tam było tak powietrznie, a tu takie uziemienie i gwiazda. No pięknie, bo kończy się to spełnieniem marzenia, spełnieniem pragnienia, już co by nie było, jakby się nie działo. No to się spełnia jakieś marzenie, spełnia się jakieś pragnienie. I znowu energia pentakli, król pentakli, 7 mieczy, rydwan. Moi drodzy, ile tu osób? No 3, 4, rydwan rak, król pentakli, byk lub koziorożec. Nie, to jest koziorożec, król pentakli. Raczej, ale no byk też może być. Rycerz pentakli, gdzie może to być panna. Tutaj znaki ziemi pokazują się w tej chwili, ale niekoniecznie, bo wody też. I gwiazda. Gwiazda to karta wodnika, ale ta gwiazda jest odczytywana, no wodnik byłby dwa razy, dwa razy były bliźnięta i tu jeszcze jakiś koziorożec lub byk. Ale ta gwiazda mówi o spełnieniu marzenia, o spełnieniu pragnienia, o tym, żeby spełniać też swoje marzenie i spełnić swoje pragnienie. Żeby uważać, czego się pragnie, bo to się spełni, nie? No tak to właśnie jest. Moi drodzy, w tle jest osoba, która ma jakiś decydujący wpływ, która ma, no właśnie, podejmuje decyzję, jest taką osobą decydującą, wpływającą na jakąś sytuację. Słuchajcie, i no to może być... Często to jest karta sponsora, osoby, która albo szefa, albo sponsora, osoby, która w kogoś coś inwestuje lub w kogoś inwestuje. No i 7 mieczy, które mówi tutaj o jakimś zakłamaniu, o jakiejś fałszywej obietnicy. Znaczy nie, tu nie ma fałszywej obietnicy, tu jest zakłamanie, tu jest manipulacja, oszustwo, zdrada i to bardzo zakłamana, zdradliwa osoba i rydwan, ruszenie naprzód, ruszenie z odwagą. Akcja, tu się dzieje. No chyba że ktoś cichaczem się ucieka, wyprowadza. Też tak może być. Słuchajcie, rycerz pentakli, wy w energii takiej bardziej, bardzo solidnej, solidne fundamenty, solidne podstawy, rzetelność, odpowiedzialność, bardzo odpowiedzialni, w energii dużej odpowiedzialności jesteście, budowania małymi krokami, krok po kroku, jakiejś swojej stabilizacji, swojego bezpieczeństwa materialnego, swojego nowego życia albo życia po prostu.
W takiej energii bardzo uziemionej, praktycznej, w takiej nieskorpioniczej, tak? No niewodnej, nieuczuciowej, nie ma tutaj emocji. Nie będziecie działać emocjonalnie, nie będziecie w energii emocjonalności, nie będziecie w energii uziemienia, praktyczności, solidności, bezpieczeństwa materialnego w czasie budowania większej ilości materii. No i będziecie tak skupieni na materii, że ja tutaj nie bardzo widzę, żebyście wy mieli świętować, kochani, ten nowy rok. To znaczy, no tak, no ten stary żegnać, stary witać nowy. No jedynie ten rydwan, tu jest jakaś podróż. Tu może być faktycznie, ktoś może zdecydować się na podróż, na wyjazd. No, może to być taki wyjazd właśnie około sylwestrowy. Ktoś może zdecydować się na wyjazd sam, a mamy tutaj dziewiątkę pentakli w tym, co może spotkać, jaki będzie ten Sylwester i co może spotkać. No właśnie, no Sylwestra ktoś może spędzić sam, jakiś skorpion mógłby spędzić sam, spędzać sam, ale dlatego, że chce. Po prostu. Chce być sam w tym dniu, chce spędzić samotnie, może być taka osoba, albo faktycznie osoba jest sama. Jest to też taki przekaz. Natomiast tu jest dobrze komuś tak, jak jest. No właśnie, ktoś czuje, że tutaj jest dobrze. Jeżeli ktoś jest sam, to dlatego, że jest sam z wyboru. Natomiast to jest tak naprawdę wygoda i luksus. Ktoś się czuje luksusowo, wygodnie, może przyjść duża wygoda, może przyjść duży luksus, może to będzie jakieś luksusowe party lub taka, lub po prostu właśnie wygodne spędzanie czasu albo z osobą, którą znamy, albo z kimś znajomym, albo po prostu samemu. Może to być tak, że w trakcie tej samotności czy przebywania samemu możecie spotkać, poznać takiego króla pentakli. Możecie taką osobę spotkać, która, czy poznać, czy po prostu może będziecie z taką osobą mieć kontakt, albo będziecie się widzieć, albo się gdzieś zobaczycie, spotkacie, gdzie no zechcecie, być może tu może być jakaś zdrada z tą osobą i no, ruszenie, jakaś najgorętsza faza związku, relacji. Mógłby tu być taki romans, albo mógłby tu być zakończenie. Rydwan też może mówić o zakończeniu związku, zakończeniu jakiejś relacji. No, zakończeniu może takiej sytuacji, zakończeniu zdrad, zakończeniu manipulacji. Jeżeli ktoś zdradzał, oszukiwał, kłamał i manipulował skorpionem, to też by mogło przynieść zakończenie takiej relacji. Tu się pokazuje osoba, która, kochani, będzie do uczuć, do relacji osoba bardzo stabilna, bardzo, bardzo, bardzo okej, która będzie spełniała będzie jak gdyby Będzie okazywała uczucia z powodu tego, że chce, a nie z powodu tego, że musi. I tutaj będzie jakby działała, po prostu będzie chciała, aby Skorpion był w energii szczęścia, będzie chciała dać to szczęście ta osoba Skorpionowi, dlatego, że chce. Że bardzo chce to okazać, a nie dlatego, że musi albo ktoś każe. Moi drodzy, no i to jest tak jak mówię, jakaś osoba, która ma wpływ, która decyduje, od której coś zależy. I gwiazda, która finalnie mówi, radzi, abyście wypowiadali życzenia i podążali za swoim szczęściem. Może też finalnie spełnić jakieś życzenie, jakieś marzenie. No, w gwieździe to może być różnie. To jest nadzieja i wiara, optymizm w to, że wszystko się uda. Więc cokolwiek byście nie chcieli w życzeniu, marzeniu, żeby się udało, powiodło, no to karta gwiazdy mówi raczej o spełnieniu. Mówi raczej o spełnieniu, może też mówić o nowej miłości. Finalnie może z tego wszystkiego powstać nowa miłość. Można się zakochać. Tutaj ktoś może się zakochać. Albo wy się zakochacie, albo ktoś w was się zakocha. Możemy mieć taką sytuację. Co jeszcze możemy mieć? Moi drodzy, rozwój duchowy albo jakiejś relacji, związku, osoby, wewnętrzna harmonia, to jest osiąganie wewnętrznej harmonii. Spędzanie czasu w miły sposób, może to być jakaś miłość duchowa, miłość przeznaczona, osoba przeznaczona, dużo ufności, dużo zaufania i harmonii w relacji, w związku. Słuchajcie, możecie spotkać miłość pełną ciepła, wzajemnego zrozumienia i mieć duże powodzenie w miłości, ale i spełnienie też. Też dobre perspektywy, jeśli chodzi o pracę twórczą. Może być jakiś duży sukces w pracy twórczej, dobra inwestycja finansowa, dobra inwestycja i perspektywa na przyszłość, jak spełnienie też marzeń związanych z pracą zawodową albo z pracą twórczą. Może ta osoba w tym pomoże, jeżeli to osoba będzie inwestowała w Skorpiona, być może. A dziękuję Skorpionkom, dziękuję Skorpionom i zapraszam Strzelczyki. Co dla Strzelczyków? Co dla Strzelczyków? Co spotka Strzelczyków Sylwestra? Jaki będzie horoskop? Jaki będzie Sylwester dla Strzelca? Siedem pentakli, sąd ostateczny, jakieś powroty. Powroty byłych partnerów, byłych partnerek, odrodzenie uczuć, as kielichów. Dobra, pierwszy przy 7 pentakli. Tam gdzieś były 7 pentakli, sąd ostateczny, as kielichów, czyli pierwszy przekaz taki szybki, gdzieś, gdzie dla kogoś się pokazał. Może nie będzie to dla większości, może to właśnie dla jednej osoby, ale ktoś powinien usłyszeć.
Że tam jest gdzieś, wy zasialiście pewne plony, działania, na których czekaliście rezultaty i efekty. Jeżeli są niewystarczające, należy zmienić, sprawdzić, co należy zmienić, co poprawić, aby uzyskać więcej, czy żeby były większe zwroty, zyski z inwestycji, czy zwroty z jakiejś relacji. Więc tyle ile zaangażowania wnieśliście. Trzeba się zastanowić, czy faktycznie zaangażowaliście się na tyle, że dostaliście tyle, ile oczekiwaliście, czy zaangażowaliście się za mało, czy wręcz przeciwnie, za dużo zaangażowaliście się, a za mało dostaliście w zamian. Więc to by trzeba było zweryfikować, czy wystarczająco dużo otrzymaliście z powrotem, czy zaangażowania, czy uwagi, czy nie wiem, czy czasu, czy miłości, czy prezentów, <laughs> czy na przykład, czy wystarczająco, nie wiem, czy po prostu, czy ten zwrot z zainwestowanego czasu, energii, środków czy pieniędzy jest adekwatny. I mamy tam sąd ostateczny, który mówi o zgodzie, o tym, że ktoś się pogodzą się były osoby, które ze sobą były, to już nie ma znaczenia, czy małżonkowie, czy partnerzy, czy chłopak, dziewczyna, czy kto. Nie no, pogodzenie byłych osób, byłych partnerów, planowanie ustabilizowania, ustatkowania, planowanie wspólnego życia, małżeństwa, takiego wiecie, na stałe. No i teraz albo na stałe ktoś wraca, albo ktoś wraca tylko po to, żeby jakby tą przeszłość zamknąć. Więc dla kogoś wraca ktoś po to, żeby zamknąć przeszłość i do niej nie wracać, a dla innych ludzi się po prostu jest odrodzenie uczuć, jest zgoda, jest powrót i jest ustatkowanie, ustabilizowanie takie stałe, tak, na stałe. As kielichów, który też mówi o tym, żeby, który wypadł, no mówi, może tu mówić o oświadczynach, zaręczynach finalnie, może mówić o zazdrości w niektórych przypadkach, albo po prostu o wybuchu uczucia, nagłego uczucia, miłości w ogóle. No i tu może być taki wybuch uczuć, jak najbardziej. Moi drodzy, ten as kielichów mógłby jeszcze mówić jako rada na ten pierwszy przekaz dla kogoś, kto powinien to usłyszeć, aby dbałość o uczucia uczynić najważniejszą sprawą w swoim życiu. Czyli aby te uczucia były teraz najważniejsze w tych okolicach końca nowego roku i początku, uczyńcie uczucia sprawą najważniejszą. Odkładamy asa kielichów i sprawdzamy, jaki mamy przekaz drugi dla Strzelczyka. Mamy cesarzową, mamy świat i mamy 9 buław.
W tle 10 mieczy, 10 kielichów i 5 pentakli. To jest przekaz dla Strzelczyka, który gdzieś ma dużo końców. Kończy się dużo w życiu Strzelca. No podsumowanie roku, zakończenie roku. Jak wygląda to zakończenie? Zakończenie trochę wygląda tak, jakby były bardzo trudne myśli, bardzo ciężki rok, bardzo doświadczający. Taka energia bardzo doświadczająca uczuciowo, emocjonalnie, ale też doświadczająca takie, wiecie, ciężkie myśli. Może nawet depresyjność, może lęk, może strach, może nieprzespane noce. Może tutaj w dziesiątce mieczy zakończenie związku, zakończenie relacji, może zakończenie, może ktoś odszedł też z czyjegoś życia, tak, w tym roku. Może to takie ciężkie, trudne energie i zobaczcie, i jak podsumowujecie, zakończacie ten rok. Jedna energia tej ciężkości, tych ciężkich, trudnych myśli, czy dam radę, czy sobie poradzę sam, sama. I druga energia mówiąca o tym, że z jednej strony jest ciężko lub było ciężko, z jakiejś strony był doświadczający ten rok, ale z drugiej strony nastąpiło spełnienie emocjonalne, spełnienie uczuciowe, czyli tak jakby tutaj i była jakaś strata, ale też i zyskaliście coś, zyskaliście spełnienie emocjonalne, spełnienie uczuciowe, bezpieczeństwo emocjonalne, bezpieczeństwo uczuciowe. Być może komuś spełniła się miłość, bo 10 kielichów mówi o spełnionej rodzinie, o spełnionej miłości. Tak? Czyli tu jest rodzina, tutaj może być druga osoba, mogą być i dzieci. Tu jest przyszło spełnienie emocjonalne jeszcze na koniec roku, tak? Czy przychodzi na koniec roku to spełnienie emocjonalne. Jest piątka pentakli, która mówi o jakimś braku. Albo o braku wsparcia. No nie może to być brak wsparcia uczuciowego, bo mamy spełnienie, 10 kielichów, więc raczej nie. Chyba że w jakimś przypadku to spełnienie dochodzi końca i kończy się to wsparcie emocjonalne, kończy się... No bo dla kogoś może być to informacja, że jest zakończenie relacji, zerwanie związku, kończy się, emocje, uczucia się kończą do kogoś i wypalają się. No i tutaj jest bieda, brak wsparcia emocjonalnego, brak bliskości, brak ciepła, ale raczej to dla jednej osoby. Dla pozostałych to jest właśnie, że straciliśmy może kogoś albo straciliśmy, był to ciężki rok, doświadczający, ale dzięki temu, znaczy nie dzięki temu, ale z drugiej strony zyskaliśmy uczucie, miłość, osobę, jesteśmy spełnieni emocjonalnie, uczuciowo, spełnia się to nam, tak, na koniec roku. A brak tutaj, który jest, to wydaje mi się, że to jest brak jakiś, albo brak finansowy, materialny, albo tutaj jest taka obawa o to, że kurde, jeżeli coś pójdzie nie tak, to To tutaj ktoś podzieli mój los, tak? Ten biedny los. No może ktoś tutaj się czuć tak biednie, może się ktoś czuć biednie, jeżeli chodzi o bliskich, tak? No tu by mogła być taka informacja, że tutaj ktoś mógł stracić jakieś bliskie osoby, bliskie z rodziny na przykład i nie wiem, zostać sam, ale poznaje uczucia, poznaje nową osobę, czy w ogóle jest osoba do uczuć, jest spełnienie uczuciowe, emocjonalne, więc osoba finalnie nie jest sama, pomimo że czuje tu jakąś biedę, jakiś niedostatek, tak? Takie zubożenie. No, ktoś może jest zubożony na koniec roku finansowo również, no może trochę się w tym roku wydoił z kasy, no i tyle, no co mam wam powiedzieć. Strzelce, cesarzowa, wy w energii, no właśnie, a wy w energii obfitości. Widzicie tutaj, wy macie wszystko, co potrzebujecie. Wam nie brakuje. Macie wszystko, macie dobrobyt, luksus, wygodę, obfitość. Może tu chodzi o macierzyństwo, może chodzi o to, że ktoś faktycznie będzie w roli matki, szykuje się do macierzyństwa albo już jest w energii macierzyństwa, może wy jesteście w energii ciąży, może jesteście w ciąży, albo się dowiecie na koniec roku o ciąży. No w każdym razie miłość, macierzyństwo, takie matczyne uczucia, matczyny, macierzyński instynkt. No wy w takiej energii, słuchajcie, posiadania wszystkiego, nic wam nie brakuje. Być może chodziło u kogoś o to spełnienie emocjonalne, o osobę do uczuć, do miłości. Co się dzieje, co może Was spotkać? Zakończenie pewnego etapu w swoim życiu z odniesieniem największego spełnienia, największego sukcesu. To jest największy sukces, spełnienie. Czyli pięknie kończycie ten rok, wydarza się wszystko to, co chcielibyście dobrego, żeby się wydarzyło i zakończyło. I jakiś ten etap, który był trudny, może doświadczający, obciążający, kończy się z sukcesem. Wy odnosicie sukces, jest pięknie. Tutaj może być, moi drodzy, w karcie świata znajomość, relacja z obcokrajowcem, z osobą, z którą albo mówi w innym języku niż wy, znaczy w takim rodzimym języku innym, albo po prostu jest na terenie innego kraju, tak? Jest między wami jakaś odległość, ale no, może być jedno i drugie, a może być tylko jedno z tych rzeczy. Poznanie właśnie, być może to jest to spełnienie uczuciowe w karcie świata z tą osobą. I moi drodzy, 9 buław, no skąd to 9 buław? Wiecie co, 9 buław wydaje mi się, że jest zejściem z tej dziesiątki i z tej piątki, bo to jest takie, no było ciężko, było doświadczająco. Czasami jest tak, że długi czas, okres się trzymamy, wszystko trzymamy w ryzach, a na koniec nam to wszystko puszcza. Puszcza nam stres, puszczają nam nerwy i zostają jeszcze jakieś takie, zostaje jeszcze takie obciążenie, które czujemy, tak? Które nie jest dla nas takie bez, wiecie, jak to się mówi, które w jakiś sposób odbija się, tak, na organizmie, na ciele może nawet.
I moi drodzy, 9 buław to jest czas po jakichś właśnie dochodzenia do siebie po ciężkich, wyczerpujących organizm przeżyciach. To jest też taka właśnie sytuacja. Słuchajcie, 9 buław radzi Wam, abyście użyli, jeżeli trzeba, sił, które trzymacie w zapasie. I żebyście nie obawiali się przeszłości. Jeśli trzeba, walczcie dalej, walczcie dalej. Ale jeżeli brakuje Wam już siły do jakiejś walki z czymś, z jakąś sytuacją, może z jakąś osobą, to czerpcie ją z wiary w to, że jest wygrana Wasza w zasięgu ręki. Także pamiętajcie, że największym tutaj Waszym wrogiem to jest tylko Wasz strach i związane z nim zniechęcenie jakieś, którego tak naprawdę nie ma. Jest w Waszej głowie. Tutaj jest w Waszej głowie. Ale tutaj wystarczy też być z jakichś względów ostrożnym, żebyście też nie wpakowali się w coś. Bądźcie ostrożni, nie wystawiajcie się na jakieś takie ciosy niepotrzebnie, nie walczcie też niepotrzebnie, jeśli nie trzeba. Miejcie taką samokontrolę. Pamiętajcie, że doświadczenie życiowe będzie procentować wasze. I w dziewiątce buław jest też taka dla kogoś informacja, ktoś powinien to usłyszeć. Pomiędzy wami i kimś, pomiędzy jakąś dwójką istnieje silny związek, którego nikt nie zniszczy. Silny związek, w którym nie ma nikt, żadne wpływy osób trzecich mu nie zagrożą. O, może tak. Albo jeszcze jest informacja taka, że trzeba więcej pracy, aby stworzyć wspaniałą relację, wspaniały związek nie ulegający wpływom towarzyskim. Ale to tak, jeżeli ktoś powinien to usłyszeć, ale raczej mam nadzieję, że do nikogo. Dobra, dziękuję strzelczykom. Wszyscy zamknęli rok na plusie, miejmy nadzieję. Buziaczki, do następnego razu. Pa, pa.